Witam, witam, witam. Kamerki jeszcze nie postawiłem, ale dziś wam pokażę oto karty Champions League dwa tysiące piętnaście szesnaście, dwa tysiące czternaście na piętnaście. Hmm. Łe, tu się nie będzie to trzymać. Próbuję to gdzieś tu postawić. Nie. O, będzie się trzymać. Nie wiem, jak to teraz. Nie. Nic nie widać. Dużo, to ja to przestawię, pozwólcie tylko karty tutaj też już mam, to Mobile EKSTRAKLASA. Trzy. Nie, nie trzy. Dobra, to się teraz trzymie. Dobra, to teraz. To jest Bruma, Galatasaray, Fernando Muslera, Galatasaray. A jest tutaj jakiś Malmo F F, klub ze Szwecji, Marcus Helsey, Marcus Helsey, Robin Olsen, Roman Weidenfeller, tutaj Borussia Dortmund, Nuri Sahin. Ja sądzę, że mam taką jakość, że każdy sobie może przeczytać. To jest Key-Player. Widać. Ja tam mam dobrą jakość, każdy niech sobie czyta. A to jest Keita. Nie wiem, czy wszystko widać. Widać też One to Watch. Czyli kupiłem wielki zestaw. Nie startowy, bo startowy był mniejszy niż ja chciałem. Więc kupiłem inny. Gdzie były dwie limity. I sześć saszetek. Nawet mi się legenda trafiła. Jeden na sto saszetek. A tego nie będę pokazywał. Widać. Bo w tamtych, bo w blisterkach są takie czarne saszetki z tyłu. Takie jakby takie Nordic Edition mi dali.
O, Mario Suarez. Chodźcie, ja sobie to tak postawię i tylko będę brał i odkładał. Poczekajcie. To przestawię sobie tam. O, to jest ładna karta. Ciągle mi się przylepia z kimś. Mario Balotelli. Nie wiem, czy wszystko idealnie widać, ale powinno być widać. Dobra, zaraz będzie legenda, tylko przed tym jeszcze jedna karta bazowa z Real Madryt. Dani Carvajal. I to oto moja legenda. Karta wygląda tak, widzieć. Staro, nie mogę jej za mocno przybliżać, bo nie będzie jej widać. Ale taka jakby to staro widać. Ale z tyłu jednak ma, to wiecie, tej edycji. Bo ja widziałem, że limitki stoją tak. Więc myślałem, że legendy też będą tak stać. Ale legenda to była moja, poczekajcie, osiemnasta karta z tej, nie, siedemnasta karta z tej edycji. Kiedy jeszcze nie patrzyłem na limitki, bo wiecie, musiałem zostawić to sobie na koniec. A teraz proszę, jedna karta limitowanej edycji, druga będzie potem. To jest Ajax, Wiktor Fischer. Widać, jaka piękne tu, tu są punkty, taka wiecie, ogólna punktacja statystyk. A tutaj ten, ta karta oczywiście nie ma tutaj, który numerek, bo to jest limitka. Można ją wstawić gdzie się chce. Ale tutaj patrzcie, tu są numerki. To jest na przykład Milik, Arkadiusz Milik, nawet piękna flaga Polski. Numer trzydzieści trzy. Tutaj tego nie widać, ale tam są na górze. Przy tym na przykład tutaj mam master. I co? I widać. I nie widać. Widać dalej. To się niedługo ściągnie. A tutaj jest oto Redemption Star. Nie wiem, jak to się wymawia. To, to. I powtórka Enchanted Star czy coś.
National Star, tak. Moskwa K K S. Tutaj są dwie karty Jordi Alba. Mogę jedną dać na wymianę. Dwie karty Jordi Alba. I tutaj mam Rising Stara. Ten koleś ma dziewiętnaście lat. Proszę sobie policzyć. To jest napisane, w którym roku się urodził. Rising Star. dwieście osiem ma punktów. Już to trwa sześć minut. sześć i pół minut. Przepraszam. Claudio Bravo. Nie wiem, czy to ładnie widać. Juventus Turyn. Niestety nie jest moje jedyne godło. Tutaj Buffon. Przepraszam, że jeszcze nie patrzyłem na ten tamten konkurs. Że zgadnij, co tam było napisane. Ale jednak nagrody już chyba nie będzie, bo zupełnie o nim zapomniałem. Widzicie. Ale nagroda cały czas gdzieś tam jest. Zakopana w ziemi. <clears throat> Żartuję. Gdzieś w moim syfiku małym. E, tam, a tu mam jeszcze, patrzcie, taką karteczkę. I teraz przechodzimy do fajnej kartki Philipp Lahm. Widzicie, nawet mój tata chciał sobie pootwierać i nagle zauważył, że trafiłem Philippa Lahma za dwadzieścia złotych. <laughs> E, za dwadzieścia pięć, przepraszam. Bo tu sprzedają te blisterki za dwadzieścia pięć, ponieważ jest sześć saszetek i dwie karty limitowanej edycji. W tym jedna i pół gratis. Czyli, że karta limitowanej edycji kosztuje pięć złotych. Jak jedna i pół gratis. Keyplayer. I tutaj ostatnia karta. I tutaj teraz pokażę polską T-Mobile Ekstraklasę.
To jest trochę nieuporządkowane, bo mi się nie chciało. O, poczekajcie, nie wiem, czy widzieliście wszystko. Wojciech, Kaczmarek, Michał, Stef. A tam wy sobie będzie się patrzeć, tak. O, ten ma ładną punktację. A to jest tylko gwiazda. A mi się nie chce tego wszystkiego robić. Będzie filmik o nazwie pokazuję. Ale zresztą ja już tak będę pokazywał. Albo wiecie co? Żeby było szybciej, to nie wiem, czy wszystko będzie widać, ale będę tak to pokazywał. Bo nie chce mi się. A tu jest fajne, bo są trenerzy. Hmm, tutaj na wymianę za kogoś. Tutaj też mam na wymianę. Na wymianę. Bo mam tu już dwóch takich. Dać. A właśnie u mnie wyszło, że yy, Jagiellonia Białystok wygrała Champions League, ale wtedy filmu nie kręciłem, przepraszam. Tutaj jest Giorgio Lavrentić z Bravo Sport. Tutaj tak. Tutaj Michał Żyro z Bravo Sport. Tutaj Kusiak z tamtego. Jak to było? Nie Bravo Sport, tylko z Blisterka. Dusan Kuciak. Nie wiem, czy to wszystko widać. Dobra. Więc to jakby co, to to by było na tyle. Ja może jeszcze coś wam jeszcze teraz pokażę. Ale to za sekundkę muszę się tylko... Tutaj proszę, saszetka wygląda tak. Kosztuje trzy złote i dziewięćdziesiąt groszy. Tutaj można trafić, proszę. Yy, sto pięćdziesiąt Teammates, yy, dwadzieścia pięć Club Badges, jeden na dwie i pół paczki, yy, je, yy, dwadzieścia pięć masterów, ja mam już trzy, jeden na dwa i pół paczki, dwadzieścia siedem Defensive Rocks, jeden na sześć paczek, dwadzieścia pięć Rising Starów, jeden na sześć paczek, Fans Favorite, jeden na sześć paczek i jest nich dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć One Touchów, jeden na siedem paczek, osiemnaście Key Playersów, jeden na dziesięć paczek, dziewięć ekspertów, jeden na szesnaście paczek, sześć International Stars. Przepraszam, źle to robię. Yy, jeden na szesnaście paczek, dziewięć Game Challengerów, jeden na dziewiętnaście paczek, trzy Lacima, jeden na dziewiętnaście paczek, sześć Double Trouble, jeden na trzydzieści pięć paczek, jeden Official Board, jeden na pięćdziesiąt paczek, jeden Trophy, jeden na pięćdziesiąt paczek, trzy Inventivenes, jeden na sześćdziesiąt paczek, trzy legendy, mam już jedną, jeden na sto paczek. Dobra. Ale gadałem jak jakiś trup. Tutaj widać. Łe, łe, łe. To jest blisterka, więc nie ma kodu. Tutaj są, o, jest już otworzone. No więc co? To by było na tyle, na tyle, na tyle. Widać nowe miejsce kręcenia, ponieważ wykupiono nowy pokój. Jadę.